10. I może pan zacząć.
Szybciej, szybciej. O tak, to trzeba. 116, 112.
30 czy więcej?
30.
A to już Raz, dwa.
30 i później 2 2 D.
To jest...
O tak jak teraz.
Na niebiesko dam.
Dwa czy więcej?
2 i 30.
Machamy dalej.
Dwa, 3,
Trochę trzeba się napracować.
To rzeczywiście jest potężny ucisk.
Och, to jest
Ładnie, równo.
A, nie, mogła się coś
Odwrotnie może.
Odwrotnie,
A, okej.
Na nos, to dokładnie.
To jeszcze?
No i jeszcze dalej.
Nie ożyło jeszcze. Niecała minuta jeszcze.
Jak długo prowadzi się zabieg, żeby do oporu, tak?
O. Do oporu.
A zasłabnie ratownik 40 minut.
Ostatnio 40 minut. 40 minut.
40 minut.
Ten wypadek, co był teraz, zawał serca, kierowca dostał i uderzył w ścianę. 40 minut była praca.
No to jest.
Ale go uratowali?
Tak.
Odwrotnie.
Odwrotnie? Kurczę, jakoś mi się...
To teraz prezydent zdjął koszulę, znaczy się marynarkę, a to jeszcze strażak może zdjąć hełm.
Bo tym cienkim na nos.
Aha.
Ale Nomex musi mieć założony, bo
I wszystko, czy jeszcze pompować?
Jeszcze 20 sekund, ale możemy wcześniej zakończyć jeszcze.
jest w akcji. Rękawice, rękawiczki.
Nie, no niech się idzie. Wynik ma podciągnąć.
Musi się obudzić.
No. Musi do końca, 10 sekund dopiero.
Uwaga. Rusza nogą.
Jeszcze te. O.
Znowu odwrotnie?
Okej, mamy.
Już po czasie, dobra.